No, śnieg sypie dalej. Drzewa są już pięknie oblepione śniegiem. Jest po prostu, że tak powiem, przepięknie. Pięknie, no sypie. Wszystko jest po prostu. No tutaj troszeczkę widać tą trawę, ale jest ładna już pokrywa śnieżna. Więc śnieg pada. No można powiedzieć, że w zasadzie cały czas padało, tylko że teraz pada mocniej, a wcześniej padało mocno, potem padało słabo i teraz znowu pada mocniej. Śnieg wydaje taki fajny odgłos pod nogami. Więc sypie śnieg dalej. Pokrywa śnieżna już jest ładna. Po prostu można powiedzieć, że no fajnie jest, po prostu jest przepięknie. Więc inaczej można powiedzieć, piękna zima,pokrywa śnieżna i sypie dalej. No. Mi się bardzo podoba ten śnieg tak dookoła, wszystkie drzewa oblepione. Po prostu jest, no, przepięknie. Nie da się inaczej tego określić. Po prostu jest bajkowo i przepięknie. Całodobowy mróz jeszcze jest, tak się, więc ten śnieg się fajnie utrzymuje. Więc podsumowanie.
Atak zimy, piękna zima,pokrywa śnieżna, opady śniegu. No bo to też zależy, bo pokrywa śnieżna pokazuje, że w jednym miejscu 6 cm, a w drugim 6-7. No więc to, no ale tak, ale jest no, przepięknie. Zobaczymy tutaj. Też zależy, w którym miejscu. No ale na ogół to 5, 6, no 6-7 centymetrów. Tak, no tak jak, no tak, 6 centymetrów w większości. 5-6 centymetrów, no tak miarka pokazuje. Ale fajnie jest. Śnieg jest, bardzo ozdabia te krajobrazy. Drzewa oblepione całe. Tutaj też pięknie oblepione. Więc podsumowanie. A już, no to atak zimy. Więc jest po prostu, no przepięknie. Taka zima może być cały czas.